Siedzę i myślę i nic konkretnego nie mogę wymyślić, w związku z czym mam do Was ogromną prośbę, żebyście pomogli mi, doradzili i napisali, czy jest sens wprowadzać kolor do pewnych obrazów. Mianowicie do obrazów, które chyba jeszcze takiej oficjalnej premiery nie miały, ale są już na stronie. Są to obrazy oprawione od razu w deskę, w deskę, w ramę sosnową, naturalna sosna. I stwierdziłam ostatnio, że może dać alternatywę, alternatywie kolor, czyli ramki pomalować na kolory intensywne. Oczywiście zrobiłam, nie obyło się bez fuck-upu, czyli wzięłam nie te ramki, nie ten wymiar, co potrzeba i pomalowałam do prototypu nie te ramki, więc tylko i wyłącznie mogę je przyłożyć, żeby wizualnie sobie zobaczyć, jak to by wyglądało. I nie wiem właśnie, czy wprowadzać w ogóle na stronę taką opcję, że można sobie wybrać kolor ramki, czy też zostawić tak, jak jest w oryginale, bo jest tym tak najlepiej. Nie wiem, czy przekombinować i kombinować, czy sobie po prostu zostawić. Dajcie znać, co o tym myślicie.